No cześć, witam Was moi drodzy na niedzielnym odcinku. No i mamy jak co niedzielę wielką krzyżówkę. Wybrałem z numerkiem 7. Standardowo mogłem to zrobić sam. No może tym razem się uda coś wygrać. Oprócz tego takie małe zdrapy jak super 13, lawendowe 9, srebro, złoto oraz dużo kasy. A z tych większych mamy płynne złoto, Zodiaka oraz Maxi Cash Party. Także wkład 77 zł, taki mój standardowy. No więc zapraszam na drapanko. No to zacznijmy. Jak ktoś nie oglądał wczorajszej potyczki wymiany zdrapkowej, to też zapraszam jeszcze do nadrobienia. A tymczasem lecimy z pierwszą zdrapką. Super 13, ale niestety super trzynastki nie uświadczyłem. No to może w lewandowej wpadnie upragniona dziewiątka. 8, 7. No tak, to wszystko co niepotrzebne generalnie. 3, 3. Kolejna ósemka, siódemka, nawet czerwona i dwójka tutaj ostatnią liczbą. Także też nie udało się nic ugrać. No to przed nami płynne złoto, numerek zdrapki 16. I mamy 29, 32, 6, 2 i 15. Pierwsza liczba 33 i już taki oboczek, no. Więc tutaj już możemy różne teorie wysnuć. <laughs> 22, 21. Co dalej? 36 też nie mamy. 4 blisko. 8, 11 i 9. 17, 31, czyli też tak obokowo. 7, 19 nie mamy. No i końcówka, linia czwarta. 27, 28, 16 i 25. Długo się tą zdrapkę drapie, ale nic to nie pomaga. <laughs> Też puste, jak te tasiemce. Dobra, no to przed nami co? Kolejny metal szlachetny, można powiedzieć, srebro i złoto.
8, 4, 26 i 32. O, mamy 8. Super wiadomość. Jest wygrana. 14, 30, 31, 6, 1, 2 i 18. To jest tylko jedna wygrana tu u góry, która przynosi dyszkę. O proszę, w tej zdrapce coś wygrać to jeszcze 10 zł. W ramkę i na ścianę. Dobrze, to przed nami teraz Zodiak. No, ostatnio jak drapałem, to był dość szczęśliwy, więc poproszę o powtórkę. UFO, parasol, kompas, kotwica, ziemia, syrena, delfin, teleskop i końcówka, flaming, krab, naczynie, żółw, a ostatnim symbolem jest miś. Także niestety kolejna zdrapka zawiodła. No to trzy ostatnie w takim razie. Dużo kasy, maxi cash i wielka krzyżówka. I co my tu mamy? 12. No to też tak mało optymistycznie się zaczyna. 30, 17, 35, 1, 13, 29, 4 i 27. No, niestety. Dobrze. No to ta ostatnia zadyszka przed nami, numerek 15. No i zobaczmy. Wydrapujemy te fajerwerki. Dobra. I mamy tak, 29, 25, 4, 23, 32. No to kolejna tutaj linia z liczbami. 16, 5, też to nic nie daje w tej chwili. I tutaj podobna sytuacja. Ostatnia linia.
No i 31 też nie mamy. BS kontrolne. Także znowu się <laughs> oglądacie pustaków. Przed nami krzyżówka. Dla przypomnienia z numerkiem 7. No i niech się dzieje. Pierwsze dwie litery przed nami. P, E. No takie dosyć przyjemne, bym powiedział. Byle coś z tego było. No więc jedziemy z tematem. Tu mamy szparagi, jeszcze jakieś PE. No nie w tej chwili. Dobra, no to strona zielona PE. Mamy tak oset, tu mamy literkę E, jest Penelopa. Także nawet trzy literki w jednym wyrazie, cztery nawet, o właśnie. Więc jak najbardziej tu mamy Keno, tak firmową. Dalej literka E, tu mamy pigment, czyli też dwie takie zaliczone w jednym wyrazie. Set, no i wszystko, niestety. Dobrze, kolejne dwie. H, A, O, O, O. Jak jest A, to jest bardzo dobrze. Więc nie mam żadnych przeciwwskazań. <laughs> Tego trochę będzie, mam nadzieję. Raj, tu mamy fach. Balast, o jak ładnie. Szparagi, sezon na szparagi właśnie się zaczyna, także mnie to również cieszy. Ok. Klacz, tu mamy Izydę. Agata nawet ma takie trzy literki A. Tu kolejne A przed nami. Abakus, tutaj mamy jadalnię. O, jest i sad, i jest hydrant. No mówię, początek dość, dość optymistyczny. Tylko tu o wygraną chodzi, a nie optymizm. On mi tutaj nic niestety nie da. Także tyle. Ok. N, B. O, patrzcie, prawie mamy było. Tu jeszcze było H niezauważone wcześniej. No i tyle. No to jedziemy. N, B. Mamy Noe. Tu mamy boiler. Tu jest ten balast, tu mamy imbir. Chyba tyle. Tu powinno być więcej.
N, B, tu mamy abakus, jest jadalnia, BMW. Tu mamy też kolejne N-ki. Adrian, hydrant. No, a jeszcze jest Penelopa, się schowała mi tutaj. Dobra, nic więcej nie widzę na chwilę obecną. F, I. O, też prawie utworzony wyraz. Ciekawe, czy ostatecznie się coś uda. Spis, imbir, szparagi, policzki i chyba wszystko. F jakoś nie jest, jest fach. Dobra, to jeszcze tylko C brakuje do pełnego wyrazu. No to tak, mamy Nikę, mamy wino. Tu mamy jadalnię, jastarnię, pigment i Adrian. Jakiś F tutaj? Jest. Dobra. No i ostatnie u góry to Y. No, najbardziej poszukiwana litera. Ale mimo wszystko coś tutaj dała. Tu mamy jeszcze Izydę. No i tyle. A, hydrant jeszcze, właśnie. Dobrze, dolny rząd liter przed nami. MK. M i K. Tu mamy klamrę. Jest imbir. I co wszystko? MK, MK, MK. No nie widzę. Sekcja, klacz. To mamy Nika. O, czyli jest pierwszy wyraz. Super. BMW. I tu mamy pigment jeszcze. Dobra, tyle. No, wiedzieli co dać. VO. Moi drodzy, ale dalej jest wygrana. Mamy w bonusie utworzone słowo BOA. Super sprawa. BOA. Nie chcę być inaczej. No i to mi się podoba. Dobra, ale drapiemy, bo może jeszcze, wiecie, bonus coś złożyć, tutaj coś złożyć, tu coś złożyć. Nie takie krzyżówki się widziało. <laughs> No i dobrze, trzeba być zachłannym, za dużo lotto zbiera. VO, tu mamy K, no o, patrzcie, już jest drugi wyraz, no. Yoga i tyle. V nie ma nigdzie, nie? W każdym razie nie widzę na chwilę obecną. Dobra.
CL. CL, no wiadomo, że dwóch w bonusie wyrazów nie będzie. No ale coś tam trzeba dodrapać. CL klamra, to mamy boiler. Fach, o, jest drugi wyraz. Balast i tyle. Klacz mamy tu. Penelopa, o widzicie, trzeci wyraz. No kurde, naprawdę emocje rosną. Mimo wszystko, że bonus jest, to jednak dalej tutaj nie wszystko jest wyjaśnione. To mi się najbardziej podoba. <clears throat> J, T. Tutaj nic. Tu mamy gwint, chwyt, jest J. Ach, brakuje, kurczę. Dobra, tu nic, tu nic. Wszystko. Tu mamy sekcję, tu mamy oset. Tutaj to. T, T, kolejny T, set, staw. I tu kuracja i jastarnia. Dobra, i ostatnia literka. To jest U. I to mamy rum. I to jest wszystko, czyli tu kończymy z dwoma wyrazami. Abakus, to była o jadalnia, niezdrapane U. I korupcja. No, także niestety, ale wszystko sobie człowiek wyobrażał. Także drapiemy nasz bonus, w którym mamy. Ja pierniczę. Aż mnie wmurowało w siedzisko normalnie. Ja cię kręcę. Moi drodzy. M, M, M. No nie chcę być inaczej. Aż mnie ciary przeszły. Nie wiem, nie będzie tego <laughs> widać. 500 zł, ale mamy wygraną. No jest rekord. Kurczę bele. Ja nie mogę. No to moi drodzy, to się nazywa wygrana krzyżówka. No, czyli co moi drodzy, standardowo pustakami nie ma się co przejmować, bo zostały dzisiaj wybitnie przyćmione przez dwie zdrapki. Srebro i złoto 10 zł, więc tu i tak trzeba odnotować, że tutaj jakaś wygrana. Ale to, co <laughs> wyprawiła dzisiaj krzyżówka, no to przeszło moje oczekiwania. Słowo bonusowe BOA przyniosło 500 zł. Jest to mój absolutny rekord, jeśli chodzi o tą krzyżówkę. No i drugie miejsce, jeśli chodzi o wygrane, bo pierwsze to miały super linię 750 zł. No niestety nie wydrapane na kanale, dlatego od tego momentu już nie drapię zdrapek poza. <laughs> I mamy tutaj no, dzisiejszą właśnie no, drugie miejsce, no właściwie największe wydrapane tak naprawdę na kanale, więc To jest dzisiejszy wynik 510 zł na 77. No to można powiedzieć, że rozbiłem bank. A tydzień jakoś wybitny niestety nie był, nie? Bo takie dosyć słabsze te odcinki. A tu taka bomba na koniec. No, także ja się bardzo cieszę. Będzie naprawdę na... No nie ma się co oszukiwać. Będzie na kolejne odcinki, nie? No bo to raczej życia nie zmieni, a pomoże troszkę w prowadzeniu kolejnych drapanek. Także tym mega optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy draping i zapraszam oczywiście od wtorku na kolejne odcinki. Życzę Wam co najmniej takich wygranych i miłego dnia standardowo. Trzymajcie się. Cześć!